Szanowni Państwo, pierwsze dyktando Uniwersytetu Warszawskiego już za nami. Bardzo się cieszymy, że tak licznie wzięli Państwo w nim udział, a naprawdę licznie, ponieważ wpłynęło czterysta trzydzieści siedem prac, z czego y, to były trzysta dziewięć to były panie, trzysta dziewięć autorek i sto dwadzieścia osiem panów napisało tę pracę, tę pracę, te dyktanda. A jeśli byśmy chcieli się dowiedzieć, jakie były proporcje między studentami, doktorantami i pracownikami, to już mówię, proszę Państwa, było trzysta sześćdziesiąt jeden prac studenckich, dwadzieścia siedem prac przysłanych przez doktorantów i czterdzieści dziewięć prac przysłanych przez pracowników. Pracowników różnych kategorii, to znaczy pracowników naukowych, pracowników administracyjnych, wszelkich innych. To było dyktando dla całej społeczności uniwersyteckiej i bardzo się cieszymy, że rzeczywiście przedstawiciele całej społeczności uniwersyteckiej wzięli w nim udział, bo też były reprezentowane właściwie wszystkie wydziały i można powiedzieć wszystkie jednostki dydaktyczne. Najbardziej, najwięcej osób, czy najliczniej reprezentowane były Wydział Lingwistyki Stosowanej, potem Wydział Prawa i Administracji i Wydział Neofilologii. Ale oprócz tego rzeczywiście i studenci, i pracownicy innych wydziałów, i też innych jednostek. W czasie tego tygodnia, który upłynął od momentu rozpoczęcia dyktanda, pytali Państwo o to na przykład, co sprawiało najwięcej trudności. No więc oczywiście były bardzo różne formy, które mogły sprawiać trudności. Można tak sądzić, że chyba najwięcej trudności było z nazwami własnymi, czyli na przykład Baudelaire albo tymi nazwami miejscowości, tak jak Rzerzęcin, ale też oczywiście z pisownią łączną i rozdzielną. I dlatego powiem, że tutaj żadna, żadna autokorekta czy edytor tekstów nie pomógł, a wręcz zaszkodził, ponieważ pewne sformułowania no, były źle, mogły być nawet źle podpowiadane. Co ciekawe, <laughs> popełniali Państwo czasami takie bardzo zabawne błędy. To jury, które, czy członkom jury, którzy sprawdzali pracę, trochę się wtedy poprawiały humory. Z takich, z, z takich pomyłek, które ja wyłapałam, no to na przykład był, wiadomo, było takie słowo ex-podharcmistrz, prawda, czyli były podharcmistrz i na przykład ktoś napisał eksport harcmistrz albo ekspat harcmistrz. Różne inne się zabawne pomyłki pojawiały.
Zachęcam do odwiedzania naszego profilu na Facebooku, profilu Obserwatorium Językowe Uniwersytetu Warszawskiego. Tam będą Państwo mogli się z takimi ciekawostkami zapoznać.
Proszę Państwa, przed nami najważniejszy moment, ogłoszenie zwycięzców dyktanda. Miło nam ogłosić, że jury udało się wyłonić trzy najlepsze prace i że mamy troje zwycięzców. Użyłam liczebnika troje, więc mogą się Państwo domyślić, że nie są to ani sami panowie, ani same panie. I rzeczywiście mamy dwoje wicemistrzów i jednego mistrza. Dodam jeszcze, że wszyscy troje zwycięzcy są studentami. Proszę Państwa, najpierw poznajmy nazwiska wicemistrzów. Chcę zaznaczyć, że tytuły wicemistrza, oba tytuły wicemistrza są równorzędne, więc to nie jest tak, że mamy, mamy drugie i trzecie miejsce, tylko dwa tak samo ważne tytuły wicemistrza. Miło nam ogłosić, że pierwszy tytuł uniwersyteckiego wicemistrza ortografii dwa tysiące dwudziestego otrzymuje studentka Wydziału Lingwistyki Stosowanej, pani Katarzyna Bugaj. Serdecznie gratulujemy. A kto został drugim wicemistrzem? Uwaga! Drugim uniwersyteckim wicemistrzem ortografii dwa tysiące dwudziestego jest student Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych, pan Franciszek Sułot. Gratulujemy serdecznie.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa, znamy już nazwiska wicemistrzów, dwojga wicemistrzów i teraz przyszedł czas na ogłoszenie już zwycięzcy, czyli Uniwersyteckiego Mistrza Ortografii dwa tysiące dwudziestego. Jest to student, jest to student Wydziału Prawa i Administracji, jest to pan Aleksander Augustyniak. Gratulujemy, bardzo się cieszymy. Tutaj statuetka zostanie panu przekazana niebawem. Bardzo żałuję, że nie możemy się spotkać, że nie możemy przekazać tych statuetek osobiście. Gratulujemy wszystkim Państwu. Bardzo się cieszymy, że wzięli Państwo udział w dyktandzie i zapraszamy za rok. I zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej nowe wyrazy u w kropka edu kropka p l i też strony poradni językowej, poradnia językowa u w kropka edu kropka p l, gdzie mogą Państwo też zadawać pytania, jeżeli mają Państwo wątpliwości językowe. Dziękuję bardzo, do zobaczenia za rok.